Agnieszka Góra-Stępień, przyjechałam z Lublina. Tekst, właściwie zbiór czterech tekstów, to opowieść o ludziach związanych z lubelską Solidarnością. Przez te teksty chcę opowiedzieć o tym i zwrócić uwagę też na rolę Lublina, tego co działo się w osiemdziesiątym roku, a także tego, co było później, jak wiemy, osiemdziesiąty pierwszy rok i konsekwencje wprowadzenia stanu wojennego. Jeden z tych tekstów opowiada historię pana Stanisława Dębickiego, spotkanego przeze mnie przypadkiem, i teraz przeczytam fragment. Pan Stanisław, chociaż pracował jako elektromechanik, nigdy nie zapomniał o pasji z dzieciństwa. Chciał zostać księgarzem albo bibliotekarzem. Gdy jego kolega pysznił się odlanym z ołowiu żołnierzykiem, on chwalił się zrobioną przez ojca ołowianą pieczątką z jego nazwiskiem – Dębicki. Pan Stanisław był synem drukarza i jako dziecko godzinami przesiadywał w drukarni. Do tej pory czuję ten zapach, wie pani, zdradza mi po latach. I szum tych maszyn słyszę na Żmigrodzie, Unickiej i na Buczka. Wylicza drukarnie, które pamięta z dzieciństwa. Biegał tam w trampkach z gumową opaską na kostce. Przynosił trojak obiadowy dla ojca, a ciekawskie oczy dziecka biegały od jednej maszyny do kolejnej. To zecernia, ojciec zaczął opowiadać mu o pracy zecera. Innym razem o technikach introligatorskich. Któregoś kolejnego dnia pokazał mu, jak się tłoczy wzory na książce. Zaś później uczył go kleić i oprawiać książki zniszczone po wojnie. Kleili je na korytarzu kamienicy przy pierwszego maja. Tam mieszkali. A tak trzeba obwoluty robić, instruował go ojciec. Ojciec pana Stanisława urodził się w Filadelfii, w stanie Pensylwania w tysiąc dziewięćset szóstym roku i jako mały dzieciak z matką i siostrą Marią przyjechali do Hamburga, a stamtąd koleją do Lublina i w Lublinie zamieszkali. Wie pani, ojciec zmarł sześć lat temu jako studwulatek, opowiada mi pan Stanisław. Kiedyś jak były książki drukowane, to w środku książki były inicjały drukarza. Mój ojciec drukował między innymi książkę Wojna, ludzie i medycyna. A pan bibliotekarzem nie został, ani księgarzem, upewniam się. Został pan elektromechanikiem. Pan Stanisław w odpowiedzi przytakuje skinieniem głowy. Żeby wyjaśnić, jak do tego doszło, sięga pamięcią do lat młodości. Uczył się w elektryczniaku. Z wiedzą ze szkoły zdobywał praktyczne umiejętności w zakładzie samochodowym. Następnie zatrudnił się w zakładach azotowych Puławy, gdzie wyuczony zawód dał mu pieniądze i gdzie marzenia z dzieciństwa realizował jako założyciel Biblioteki Solidarności i redaktor biuletynu drukowanego na Azotach. Na nasze kolejne spotkanie pan Stanisław przyszedł z reklamówką druków. Nazywam się Stanisław Dębicki, przedstawia się raz jeszcze pełnym nazwiskiem. Tu jakieś wzmianki o mnie, bo ja założyłem Bibliotekę Wydawnictw Niezależnych w Puławach, powtarza. Tu jeszcze jakieś biuletyny, coś tu zostało. Kupę rzeczy, wiadomo, zostało zniszczonych, ale to, co zostało, dodaje, zniszczonych, spoglądam na niego pytająco, a on zaczyna snuć swoją opowieść. Cofamy się w czasie do pierwszej połowy grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Kilka ostatnich grudniowych nocy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku pan Stanisław sypiał niewiele.
Dwie, trzy godziny na dobę, nieraz na krześle w pracy. dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku był tak zmęczony, że wrócił do domu i planował tam skończyć pracę nad biuletynem. Zasnął, a kiedy się obudził, usłyszał głos Jaruzelskiego dolatujący z mieszkania obok. Myślał, że to sen, przetarł oczy, poderwał się do pionu i ochla- do pionu i ochlapał twarz wodą. Kurczę, zdenerwował się Dębicki i pobiegł do żony. Szykuj mi kanapki, zawołał. W odpowiedzi spojrzała na niego. Co? Nie pytaj co, stanął nad nią i podał jej chleb. Patrzył, jak smaruje kromkę masłem. Gotowe? Zaczynał się niecierpliwić. Gotowe, odparła czule po chwili. Pan Stanisław wsunął kanapki głęboko w kieszeń. Zanim wyszedł, wyjrzał przez okno. Pusto. Chwycił za klamkę, ale zanim ją nacisnął, spojrzał przez wizjer. Nikogo nie ma, powiedział do siebie. Przecież nie wyskoczę z siódmego piętra, tłumaczył sobie. Pobiegł prosto do międzyzakładowego komitetu. Przed wjazdem do Pałacu Czartoryskich wpadł na kilku profesorów współpracujących z Solidarnością. Zamienił z nimi kilka zdań i pobiegł przed siebie. Mijał tylko ludzi Solidarności. Marek! Krzyknął na widok znajomego z biura projektowego. Marek był inżynierem. Kiedyś wspólnie snuli plany działania na wypadek wojny albo nalotu. Ustalili, że Marek może być dublerem Stanisława. Marek, Dębicki powtórzył wołanie. Staszek, jestem, tu u babci mam samochód, przywitał go Marek. Jaki samochód? No syrenkę. To za ile możesz być? No za pięć minut. Na dźwięk turkotu samochodu Staszek przyspieszył. Wskoczył do auta. Jedź, wydał polecenie. Gdzie? Nie pytaj się gdzie, tylko jedź, Staszek instruował kolegę. Usiadł wygodnie. Na Azoty jedziemy, tylko nie będziemy jechali przez główną ulicę Partyzantów. Zajedziemy od drugiej strony, bo tam wszystko może być już obstawione. Okazało się, że esbeków nie było tylu, ilu mogliby się spodziewać. Podjechali aż pod przystanki autobusowe, skąd zwykle odjeżdżały autobusy z pracownikami zakładu. Naprzeciwko mieściła się biblioteka, teren zadrzewiony. Tam zaparkuj, Stasiek szturchnął Marka w ramię i wskazał miejsce. Kiedy Marek zaciągnął hamulec ręczny, Stasiek wydał kolejne polecenie. Leć do dyrekcji, Marek, powiedział i poinstruował kolegę. Jak będzie portier, opisywał znajomego portiera z dokładnością, możesz go zagadnąć, czy na miejscu jest któryś dyrektor i spytać, jakie służby są na terenie. Ale jeśli będzie inny portier, znów określił go przymiotnikami, to nic przy nim nie mów, bo jest ormowcem. Marek wrócił po chwili. Jego delikatny uśmiech zdradzał, że mieli szczęście w kwestii portiera. I dalej mówił, jest naczelny dyrektor, wycedził. Drzwi syrenki zamknęły się z hukiem.